Cześć, Waldemar Wiśniewski, kłaniam się nisko. To już kolejny odcinek pod tytułem Czym jest innowacja? W ostatnim odcinku opowiadałem Wam o tym, czym jest patent, przytoczyłem też krótką definicję, a dzisiaj chciałbym przytoczyć kolejne dwie definicje w tym obszarze własności przemysłowej i wyjaśnić tą delikatną różnicę między tymi dwoma pojęciami. Więc pierwszą definicją jest wzór użytkowy. Wzór użytkowy jest to rozwiązanie o charakterze technicznym dotyczące kształtu lub budowy przedmiotu o trwałej postaci albo przedmiotu składającego się ze związanych ze sobą funkcjonalnie części o trwałej postaci. Natomiast wzór przemysłowy jest to postać wytworu lub jego części, nadana mu w szczególności przez cechy linii, konturów, kształtów, kolorystykę, fakturę lub materiał wytworu oraz jego ornamentację. Wzór przemysłowy jest kategorią przeznaczoną do ochrony wyglądu zewnętrznego dowolnego produktu przemysłowego lub rzemieślniczego. Te definicje są bardzo podobne i często jakby mylą się wielu osobom. W związku z tym, jak podejść do takiego praktycznego rozróżnienia tych dwóch definicji? No więc wzór użytkowy to przede wszystkim rozwiązanie użyteczne dotyczące kształtu, budowy, czyli wszystkich elementów, które wchodzą w skład urządzenia czy tego przedmiotu. Natomiast wzór przemysłowy to tak zwany szeroko rozumiany design, czyli wzornictwo, wrażenia estetyczne, artystyczne, połączenie techniki sztuki, dobór jakby materiału. Jeśli popatrzymy sobie na to, że jedna część jest wykonana z, z tworzywa, inna gdzieś tam ze skóry i tak dalej, więc połączenie, połączenie tych, tych elementów w całość to jest właśnie wzór przemysłowy.
Jeśli ten materiał wzbudził dla Was, u Was zainteresowanie, uznajecie go, że w takiej funkcji podstawowej edukacji o pojęciach związanych z innowacją jest on ciekawy, to zachęcam do udostępniania, do lajkowania tego, tego materiału. Zachęcam też Was serdecznie do podsyłania pytań, komentarzy w tym zakresie, jeśli coś budzi wasze, właśnie Waszą ciekawość. I z tego miejsca też dziękuję Wam za to, że zauważam, że te materiały przyciągają już jakieś takie grono odbiorców. Mam nadzieję, że są one dla Was właśnie interesujące z punktu widzenia pogłębiania swojej podstawowej wiedzy o, o tych zagadnieniach i że liczba tych odbiorców będzie rosła. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście. Dziękuję też za miłe słowa. Dziękuję wszystkim tym, którzy też podsyłają swoje jakby obserwacje i podpowiedzi związane z technikaliami dotyczącymi kręcenia i przygotowywania tych materiałów, gdzie no, przyzna-, muszę przyznać, że to jest też duża nauka dla mnie. Serdecznie Wam wszystkim dziękuję i Was serdecznie pozdrawiam.